S M A nazywam towarzyszką, koleżanką, e, kumpelą, ponieważ no, rzeczywiście jakby jest ze mną związana, jest ze mną na co dzień i towarzyszy mi w moim życiu po prostu. Natomiast nie umiem powiedzieć, kiedy nastąpił taki moment y, kluczowy, kiedy ja weszłam na najważniejszą drogę, jaką jest y, akceptacja. Natomiast chwilę to trwało i ten proces chwilę trwał i na pewno nie było tak, że ja od razu, od razu to zaakceptowałam, dlatego że miałam bardzo dużo w sobie buntu, bardzo dużo takiej niesprawiedliwości, zwłaszcza do, no do świata, ale do innych osób. Z, ro- z roku na rok byłam słabsza i jakby z roku na rok czułam to, może nawet nie widziałam, ale czułam to, że mi coś odbiera. Odbiera, odebrało mi, nie wiem, rower, odebrało mi samodzielne przejście do szkoły. Skracało się to przejście, to znaczy na początku no, nie stawiło, nie stanowiło to problemów, a potem mogłam już coraz krótsze odcinki robić, no i w końcu pojawił się wózek. Więc, e, więc tak się trochę boksowałam. Ale ten proces akceptacji to też nie było tak, że ja dopiero teraz, bo nie, to było w, właśnie chyba w momencie, kiedy ja zaczęłam już poruszać się na wózku. Ja kocham aktywność, kocham aktywny tryb życia i w ogóle, no ja myślę, że to S M A to, znaczy to są słowa mojego taty, że kiedyś mi powiedział, że jak dobrze, że ty masz ten zanik mięśni, nie? A ja mówię, a czemu? No bo ja bym cię już w ogóle nie dogonił. I to tak trochę chyba jest, bo ja cały czas jestem taka narwana, ja czuję to. Pochodzę z Zakopanego, urodziłam się tam i moi rodzice chodzili po górach e, dużo i zabierali nas na, na wycieczki. Ja pamiętam, jak uwielbiałam być, przychodzić zmoczona po prostu do suchej nitki, spod regli na przykład. Mój brat trochę mniej, natomiast ja nie wiem dlaczego, ale po prostu uwielbiałam tak się trochę wymęczyć. No natomiast pojawił się problem w postaci S M A, że coraz mniej mogłam na swoich nóżkach tak naprawdę, bo mówimy o tym, jak ja byłam oczywiście dzieckiem, jak jakby wychodzić na te, na te górskie szlaki. No więc wspomagał mnie tata. Później tak naprawdę moi znajomi, kiedy byłam nastolatką, zaproponowali mi wyjście na tak zwane barana, czyli wez-, że wezmą mnie po prostu na barana w Doliny Pięciu Stawów. Kiedy pamiętam, popatrzyłam na te widoki tam, to wtedy tak mocno mm, sobie powiedziałam, że ja chcę tutaj wracać.
I kiedy, kiedy wróciliśmy i opowiadałam o tym mojej mamie, no to mówiła, ona mnie przekonywała do tego, żebym spełniała swoje marzenia tak, jak, jak po prostu mogę, żebym znalazła na to sposób. Zresztą to nie było pierwszy raz, bo już wcześniej mówiła mi o tym. I ja, ja po prostu to miałam cały czas w sercu. dwanaście lat temu otrzymałam najważniejszy telefon od pani Anny Dymnej z Fundacji Mimo Wszystko, która wiedziała o tym, że kocham góry i wiedziała o tym, że ja mam taki bardziej charakter nastawiony na walkę i na jakieś takie szaleństwa. I zapytała mnie, czy właśnie chciałabym dołączyć do ekipy szalonych ludzi różnych z niepełnosprawnościami, którzy jakby będą próbowali zdobyć najwyższy szczyt Afryki, czyli Kilimandżaro. To były takie też trudne, trudne emocje, ale piękne doświadczenia, które, które wpłynęły na moje życie, na to, co się teraz w nim dzieje, na decyzje, że mm, takie wyprawy zresztą tego uczą. Więc tak naprawdę patent na to, jak zdobywać góry, zrodził się na Kilimandżaro. Jest to plecak, nawet nie nazwałabym tego nosidłem, bo to jest plecak i ten plecak cały czas w dalszym ciągu jest, nie jest nosidłem, bo no niestety nie ma żadnej firmy górskiej, gdzie pisaliśmy, kontaktowaliśmy się, która by po prostu zrobiła atest na to, żeby to było nosidło, no bo trzeba to zrobić oczywiście do odpowiednich kilogramów i tak dalej, więc tam są różne normy, testy. Natomiast ten plecak z wyprawy na wyprawę chłopaki udoskonalają, czyli no, widzą, gdzie mnie obciera, wiedzą, jak to poprawić, więc no, zrobiliśmy po prostu teraz taki stelaż. Było jeszcze zagrożenie takie, że, że nie skorzystamy z tego plecaka z Kilimandżaro, a mój warunek jest taki, że ja po prostu bez tego plecaka z Kilimandżaro się nie ruszam. Chociażby nawet jakaś sprzączka była, to musi być plecak z Kilimandżaro. Więc on został przerabiany i, i dalej jest w stelażu z tego, z tego plecaka z Kili, więc, więc to jest fajne. Więc to jest taki sposób na, na góry, więc jestem w plecaku. Emocje, które są na górze, czy w, tak naprawdę w, od momentu chyba przywitania się z całą ekipą, są niesamowite, bo to, co się między nami rodzi, to jest też coś takiego, co uskrzydla mnie, ale też uskrzydla cały zespół. Bo to nie jest tylko tak, że oni są oczywiście, nie wiem, fizycznie yy, mają mi pomóc, tylko oni przecież też mają emocje, mają przeżycia. Mnie to nakręca i jakby myślę, że wiele osób powie to, że po prostu marzenia nakręcają i cel nakręca i tak jak celem były rysy, mnich, Gerlach czy cokolwiek innego, to po prostu nakręca, bo myślisz o tym. Ja też jak mam cel górski, to ja się na przykład lepiej potrafię przygotowywać na ćwiczeniach, znaczy mam większą motywację i tak mam dużą motywację do ćwiczeń, ale ogólnie po prostu to, to nakręca, bo widzisz sens tego wszystkiego.
Z nurkowaniem jest coraz mniej, dlatego że no jednak góry wymagają ode mnie dużej logistyki i dużego takiego zaangażowania. Jest rower, ja to nazywam rower, dlaczego? Bo to jest dostawka do wózka oczywiście, elektryczna. Nazywam to rower, dlatego że jak przejeżdżam koło placów zabaw albo dzieciaku, dziecia, i widzę dzieciaki, to one po prostu wołają: mamo, jaki fajny rower. Ten rower też mi dużo zajmuje czasu, zwłaszcza że jeździ mi się coraz lepiej. Ja się czuję coraz lepiej na nim. Rzeczą, która wypełnia mój czas bardzo dużo, to są ćwiczenia. Ja nazywam to fitnessem albo nazywam to treningami, bo jak mam to nazywać rehabilitacją, to po prostu e, kiedyś zrozumiałam, tak w skrócie, że jak moje, moje koleżanki chodzą na fitness po pracy, to ja też chodzę na fitness, tylko mam swój fitness, swój jakiś tam, który sobie po prostu y, wypełniam z, z fizjoterapeutami. Ja ich się śmieję, że to są moi trenerzy. I tak naprawdę to jest dużo, bo to jest, potrafię chodzić dwa albo trzy razy w tygodniu. Zawodowo zajmuję się tym, że występuję jako prelegentka inspiracyjna i staram się ludzi zaszczepić taką aktywnością, ale bardziej takim, taką odwagą do tego, żeby spełniali swoje marzenia, żeby nie czekać, żeby ich nie odkładać. Czasem trzeba je odłożyć na chwilę, bo jest trudny okres w naszym życiu, ale żeby o nich pamiętać, bo one po prostu dają nam to paliwo, które tak potrzebujemy. Odzew po moich wystąpieniach rzeczywiście jest. Ludzie wysyłają mi zdjęcia z, ze swoich y, aktywności. Pamiętam, jak dostałam zdjęcie ze schroniska o czwartej chyba trzydzieści, z rysów dostałam w śpiworze y, z podziękowaniami. No to są takie rzeczy mocne i takie po prostu, które mnie przede wszystkim dają energię. Czuję, że mam przypływ, przypływ siły i takiej energii też życiowej, dlatego że od roku przyjmuję pierwszy lek na rdzeniowy zanik mięśni, nusinersen. Czuję różnicę przede wszystkim w tułowiu. Jestem bardziej, bardziej taka stabilna, mniej wiotka.
Czuję to na rowerze. Dawniej to po prostu byłam takie, miałam te ruchy takie wiot, bardzo wiotkie. Na tym rowerze ja oczywiście dużo nie pracuję, bo nie pedałuję rękami, ale samo to hamowanie i trzymanie po prostu w tej pozycji, tak jak ja jadę na dwa, dwie, trzy godziny na rower, no to wysiadała mi na przykład ręka lewa, teraz tego w ogóle nie czuję. Ja mam mniejszą męczliwość. To jest w ogóle niesamowity dla mnie komfort życia. Mam lepsze chwyty, odkręcam butelki, odkręcam jakieś tam no, rzeczy takie do słoika takiego bardzo, bardzo, który jest tak bardzo zapieczony, nie odkręcę, ale butelki nie ma problemu, więc to jest dla mnie coś, co mi naprawdę bardzo pomaga. Natomiast myślę, że ważną rzeczą, ogromnie ważną, taką tak, tak naprawdę kluczową, to są badania przesiewowe, które tak naprawdę zatrzymałyby chorobę zupełnie w zarodku. Ja mam postać trzecią i tak jak widzicie, ja, ja mam to szczęście, że mogę ruszać rękami, samodzielnie mówię, nie mam, <laughs> nie mam jakichś takich dużych trudności z oddechem. Ja tylko nie chodzę, ale to jest tylko tak naprawdę. Ale są osoby, które znam, moi znajomi, przyjaciele, którzy są w tak trudnych sytuacjach, że nawet teraz też jest problem z podaniem dla im nusinersenu, z tego co, co, co wiem. Więc jeśli byśmy wychwytywali to na początku, to jest szansa po prostu na to, że w ogóle nie będziemy, nie będziemy mieli do, do czynienia, a ja na przykład będę w książce medycznej, że kiedyś to było.